Witam po przerwie, to druga część siódmego odcinka Technokracji. Wciąż jest ze mną Maciej Wyszyński z sociomantic Labs. Będziemy dalej rozmawiać o reklamie. Tym razem przejdziemy do szczegółów real-time bidding. Maćku, czy możesz nam na początek wyjaśnić, czym to dokładnie jest?
Więc real-time bidding jest oczywiście pojęciem z rynku amerykańskiego. Bierze się, geneza jest taka, że, że bierze się to wszystko z giełdy. Oznacza to nic więcej jak innowacyjny sposób zakupowania powierzchni reklamowych w internecie w modelu aukcyjnym, czyli w momencie jak na przykład, Michał, wchodzisz na jakąś stronę internetową, my dostajemy informację od zrzeszonych e, takich agregatorów zasięgu, że słuchajcie, tam jest wasz użytkownik, chcecie go kupić czy nie. I wysyłamy po prostu naszą kwotę do licytacji. Jeżeli wygramy tą licytację, wiemy w tym momencie już, co tobie pokazać.
I w czym to jest lepsze od kupowania powierzchni reklamowych w tradycyjny sposób, tak? Czyli przez dom mediowy, powiedzmy? Bo zakładam, że w tym wypadku dom mediowy jest pominięty zupełnie.
Znaczy, jeżeli się współpracuje z, z taką demand side platformą, jaką jest Sociomantic, to tak, faktycznie można to robić bezpośrednio. Um, aczkolwiek tradycyjny sposób nie określałbym w ten sposób, że to, że to tradycyjnie kupują tylko domy mediowe, tylko tradycyjnie określamy jako kupowanie zasięgu hurtowo, czyli kupujemy po prostu jakiś worek odsłon i tak naprawdę pokazujemy wciąż te same banery, ale nie wiemy tak do końca, komu je pokazujemy. I tutaj właśnie R T B jest o tyle do przodu, że może decydować, komu pokaże tą reklamę i co jest najważniejsze w tym wszystkim, za każdym razem jak widzimy takiego internautę w internecie, decydujemy o stawce, ile możemy za nią zapłacić. W tradycyjnym sposobie faktycznie kupujemy z góry zasięg i to jest sztywna stawka w przyszłość płacona tak jakby.
Czyli rozumiem, że główną różnicą jest to, że kupując reklamę w tradycyjny sposób, wiem, że kupuję na witrynie yy, powiedzmy Onet czy W P yy, milion odsłon i tam to będzie latało. Natomiast u Was mogę kupić konkretnie reklamy dla użytkowników samochodów, bo jestem przedstawicielem B M W i chcę, żeby moja reklama trafiła tylko do ludzi, którzy są zainteresowani tym tematem, motoryzacją.
Dokładnie tak jest. No w tym przypadku, jeżeli poruszyłeś taki, taki przykład, więc możliwe jest tak, że, że współpracujemy faktycznie z B M W. Jeżeli ty wchodzisz na, na stronę B M W, my tak jakby ciebie oznaczamy takim ciasteczkiem internetowym, cyfrowym i w tym momencie wiemy, jeżeli ciebie odnajdziemy gdziekolwiek i, i B M W ma jakąś fajną ofertę, to w tym momencie ciebie kupujemy, obojętnie gdzie jesteś w tym internecie. Nie musi być to jakiś duży portal, może to być też blog czy forum tematyczny na ten temat, który cię interesuje. I faktycznie w tym miejscu pokażemy ci reklamę B M W.
I zbieramy też dane o tych, o tych właśnie wydawcach, czyli tak zwane yield profiles, czyli wiemy, że na tych stronach prawdopodobnie porusza się właśnie ta grupa docelowa, tak jak właśnie ty i, i wszyscy ci, którzy są zainteresowani właśnie motoryzacją, i tym właśnie też pokażemy tą reklamę.
A w jaki sposób korzysta na tym ostateczny odbiorca reklamy, czyli internauta?
I tutaj wracamy do tego praktycznie do pierwszego odcinka, gdzie, gdzie mówiliśmy, jaka reklama denerwuje, bo faktycznie jest tak, że jeżeli ja mam oglądać po prostu jakieś reklamy, które, które są związane z jakimś kremem pielęgnacyjnym, może mniej mnie to zainteresuje, jeżeli zobaczę na przykład jakąś fajną reklamę z działu motoryzacyjnego. I tutaj, jeżeli ta reklama jest dopasowana do danego odbiorcy, to ona nie denerwuje. Przynajmniej tak jest w moim przypadku i, i cieszę się, że po prostu te reklamy są coraz bardziej um, tak jakby przykrojone do, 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 do potrzeb i zainteresowań klienta. To jest podobnie jak w raporcie mniejszości. Nie wiem, czy oglądałeś, jak Tom Cruise chodził sobie holem i, i wszędzie go witali, bo wiedzieli po prostu, kim on jest, co on kupił, jakie miał zainteresowania.
Oczywiście, oczywiście.
Podobne rzeczy robimy, tylko właśnie w sferze internetowej. Kiedyś, może za parę lat, to też będzie właśnie w handlu offline.
A czy nie uważasz, że to jest trochę niepokojąca wizja, że będę miał za dziesięć lat tak, że zadzwonię po pizzę, e, zamówię podwójny bekon i automatyczna odpowiedź e, powie mi: panie Berezowski, był pan w szpitalu z powodu nadmiernego poziomu cholesterolu pięć miesięcy temu, niestety nie może pan zamówić swojej ulubionej pizzy.
No to jest bardzo już taki przyszłościowy scenariusz, ale, ale rozumiem pytanie, chodzi o, o dane i, i o ochronę danych osobowych. Tutaj faktycznie zbieramy wszystkie dane anonimowo, także nie, nie jest to tak, że zbieramy dane o, o właśnie Michale Berezowskim, tylko jesteś numerem I D, który jest takim ciasteczkiem. Zbieramy te wszystkie dane w, w naszej bazie, także um, praktycznie to jest tylko spowodowane tym, czy, czy efekt tego wszystkiego jest taki, że, że dopasowujemy tą reklamę, ale nie do końca wiemy po prostu, kto to jest fizycznie, tylko wiemy, że po prostu ta osoba się interesuje motoryzacją przykładowo.
Maćku, dziękuję Ci bardzo, to była pasjonująca rozmowa. A z Wami się już żegnam i do zobaczenia za tydzień. Dzięki.